Teraz pokażę Wam wspólnika, który razem ze mną dla Was fotografuje, filmuje wszystkie te ujęcia. Czasami mi syn pomaga, ale ten jest tutaj u mnie ze mną w warsztacie. To jest oczywiście tak, tutaj nie, nie bardzo będę mógł lewą ręką. O, tu luzuję sobie i obraca się wokół tej osi. Poluzowało mi się. <laughs> Teraz muszę go wyrównać, bo wypadnie wtedy. O tak. Teraz tu zablokowuję sobie. Tu jak sobie poluzuję, troszkę niewygodnie, mocno zaciśnięte, to mogę sobie tu operować, przesuwać kamerą. Kamera tu jest zamocowana, gdzie ten otworek. I jeszcze dodatkowo tutaj mogę przesuwać na dużą długość. O, około pół metra wysuwu mam całej tego długości. A jeszcze tymi dwoma śrubami, jak poluzuję, z nakrętkami motylkowymi, zrobione to jest po to, żeby to szybko. O, i wtedy przesuwam sobie góra, dół. Zaraz zrobię, żeby to opadło i zobaczycie. To jest taki do tej pewnej wysokości, bo tam dalej jest rurka już trzy czwarte cala. O, i do tej wysokości. Ale dość wysoko, także do moich potrzeb to o wystarczy. Także zobaczyliście dzisiaj mojego wspólnika, który razem ze mną dla Was kręci te filmy. Dziękuję.